Opublikowano zanonimizowany wyrok w sprawie Mariki, więc każdy już może się zapoznać, co tam się zadziało i czy wyrok 3 lat był słuszny. W dniu 10 sierpnia 2020 roku w Poznaniu na skrzyżowaniu ulic 27 Grudnia i Ratajczaka, działając publicznie i bez powodu, okazując przez to rażące lekceważenie porządku prawnego, wspólnie i w porozumieniu z, tu jest zaciemnione, oraz dwoma dotychczas nieustalonymi osobami usiłowała dokonać rozboju poprzez zabór w celu przywłaszczenia torby o wartości 15 zł na szkodę, i tu też dane zasłonięte, stosując przy tym przemoc w postaci szarpania, popychania i wykręcania palca trzeciego ręki lewej, co spowodowało u pokrzywdzonej obrażenia ciała w postaci skręcenia stawu międzypoliczkowego dalszego oraz sińca palca trzeciego ręki lewej, co stanowi naruszenie narządów ciała na czas krótszy aniżeli 7 dni, lecz czynu tego nie dokonała z uwagi na postawę pokrzywdzonej. Oskarżoną Marikę uznaje się za winną, wymierza się jej karę 3 lat pozbawienia wolności. Wobec oskarżonej Mariki obowiązek zapłaty kwoty 1000 zł na rzecz pokrzywdzonej tytułem zadośćuczynienia za doznaną krzywdę oraz zakaz zbliżania się do pokrzywdzonej na odległość bliższą niż 50 metrów na okres 2 lat. Teraz każdy musi sam sobie odpowiedzieć, czy kara 3 lat pozbawienia wolności była słuszną karą, czy nie.